Początek 1286 roku zapowiadał się kolejnym spokojnym rokiem zapanowania księcia Kaisera. Jednak czy tak było dalej? Przekonamy się w dzisiejszym odcinku Kronik Rodu Szczebrzeszyn, na które zapraszam bardzo serdecznie. I póki co 1286 rok dalej sprzyjał księciowi Kaiserowi, ponieważ w sierpniu zmarł jego wuj. Jego wuj, rywal, prowokator wojny domowej na Mazowszu, książę arcybiskup Urbin Zgniła Dusza. Zmarł w zachodniej Frankonii jako arcybiskup, a zapił się na śmierć. No cóż, przeżył 67 lat, pozostawił po sobie gromadę potomstwa, a przez kilka ostatnich lat swojego życia władał jako arcybiskup w zachodniej Frankonii. Zachodnia Frankonia, która ona nie jest dziedziczna, także to jest arcybiskupstwo. To jest nowa dynastia się pojawiła Subisłowiców. Natomiast co by nie powiedzieć, Urbin Zgniła Dusza na pewno zapisał się w kronikach rodu Szczebrzeszyn na stałe. Ot się porobiło! Ot się porobiło! Książę Mieszko Czarny grabi sobie niesamowicie na polskim dworze i wśród wszystkich polskich możnowładców, w tym wśród rodu Szczebrzeszyn. Mianowicie zmarł ostatni władca Grodów Czerwieńskich, a jak pamiętacie, Grody Czerwieńskie miały przypaść małżonce księcia Kaisera, księżnej Ulianie w ramach dziedziczenia. Jednakże król Polski Mieszko Czarny, zwany Mieszkiem Czarnym trzecim, a za pomocą swoich wpływów i swojej pozycji jako król spowodował, że Grody Czerwieńskie, które były tutaj na wschodniej flance, bo one były tak podzielone, tu jest kawałek Grodów Czerwieńskich, tutaj na wschodzie są te Grody Czerwieńskie, przeszły bezpośrednio pod jego panowanie, pod jego domenę. To ostatecznie rozsierdziło nie tylko Kaisera, przypomniałem, że część tych grodów miała przypaść jego małżonce w ramach dziedziczenia. To była ta umowa, że te Grody Czerwieńskie przyłączyły się do Polski, ale jeden z władców polskich, znaczy szlachty, miał poślubić tą Ulianę, padło na Kaisera, a teraz ma nisko urodzoną księżnę Ulianę bez ziemi, którą miała odziedziczyć. Także książę Kaiser się rozsierdził niemiłosiernie i spowodował de facto początek dwuwładzy na ziemiach polskich, na Wawelu.
Książę Kaiser jako członek Rady Królewskiej w postaci marszałka często się znajdował na Wawelu, oczywiście z resztą najważniejszych władców Polski. No i przyjął tytuł regenta, znaczy który już posiadał wcześniej, ale zaczął z niego coraz obficiej korzystać i gromadzić wokół siebie ludzi, którzy podzielają jego ogólnopolską niechęć do króla Mieszka III, zwanego Czarnym. Także na początku marca 1287 konflikt między Piastami a Szczebrzeszynami, a chciałoby się powiedzieć Piastami a pozostałymi rodami polskimi, wchodzi na nowy poziom. A rozpoczynając okres dwuwładzy, książę Kaiser otrzymuje kolejny styl życia w nauce, a będą to luki prawdy, z których będzie musiał teraz obficie często korzystać w ramach regenta, który nie wspiera króla, a de facto mu bardziej przeszkadza. I korzystając z możliwości chaosu i destabilizacji, jaki wprowadza Mieszko III swoimi działaniami, a zwłaszcza ostatnimi, czyli anektując całe Grody Czerwieńskie do swojej domeny, książę Kaiser przechyli szale władzy regenckie na swoją stronę, wykorzystując pobożność. Próbuję sobie wyobrazić krakowski zamek na Wawelu, gdzie urzęduje król, gdzie urzęduje jego rada, gdzie spotykają się ci wszyscy najważniejsi przedstawiciele władzy w Polsce z poszczególnych regionów, którzy na bieżąco też jako administracja królewska pracują. I z jednej strony jest miejsce skupione wokół króla, a z drugiej strony miejsce skupione wokół regenta na Wawelu. Mazowiecki książę, nasz rudobrody Kaiser, wykorzystując swoją pozycję regenta oraz niedawne umiejętności, które posiadł w postaci wykorzystywania luk prawnych, wysyła z Wawela opatrzone królewskimi pieczęciami, ale nie bezpośrednio podpisane regenta przez regenta, ale w ramach poleceń królewskich, wysyła głównie do odległych książąt, do odległych wasali króla polskiego, w tym przypadku do księstwa Szlezwika, które jest częścią Królestwa Polskiego. Wysyła absurdalne warunki umowy, absurdalne polecenia, które mają nastawić poszczególnych władców jeszcze bardziej przeciwko królowi Mieszkowi III Czarnemu. Także wykorzystując swoją naukę, przypominam, że książę Kaiser specjalizuje się w nauce, naciągając i wykorzystując luki prawne, rozsyła kolejne takie pismo do księcia Szlezwiku. Do księcia Szlezwiku, który swoją drogą jest z Piastów Śląskich. O Piastach Śląskich zaraz będzie ciekawostka, a właściwie może nie o Piastach Śląskich docelowo, a o samym Dolnym Śląsku będzie ciekawostka w kronice, także poczekajcie. Książę Kazimierz oczywiście z niedowierzaniem czyta kolejne pisma, które przychodzą z Wawelu, a książę Kaiser umacnia swoją pozycję regenta na tyle i wykorzystując oczywiście luki prawne, że może na własną rękę zmodyfikować kontrakt wasalny I bez większych przeszkód zmniejszyć pospolite ruszenie, które winien był oddawać królowi. I to znacznie zmniejszyć, wykorzystując swoją władzę, pozycję i luki prawne. Mój bezwartościowy wasalu, zaistniałe okoliczności zmuszają mnie do wprowadzenia zmian w kontrakcie. Mam nadzieję, że uznasz je za uczciwe. Król Mieszko III, nie dowierzając kreatywności prawniczej księcia Kaisera. Wobec narastającej dwuwładzy na Wawelu oraz coraz większego sprzeciwu możnych, król Mieszko III oczywiście nie pozostawał bierny, również zaczął podejmować pewne działania, które miały odwrócić uwagę szlachty polskiej od chaosu, jaki zaczął narastać za jego panowania, i wpadł na pomysł wypowiedzenia wojny, która miałaby zmobilizować polskie rycerstwo łatwiej, szybkiej wojny. Padło na hrabstwo Połągi, które uzyskało niezależność podczas chaosu na Litwie, i zaczął przypadkiem gromadzić polską armię królewską na terenach Księstwa Mazowieckiego, niedaleko Płocka. No właściwie na Mazurach, ale na terenie Księstwa Mazowieckiego nagle znalazło się 25 tysięcy królewskiej armii. Przypadkiem. Gdyby doszło do zbrojnego konfliktu między Szczebrzeszynami a Piastami, to Szczebrzeszyn wystawia sam z siebie 9 tysięcy i jedyny obecny sojusznik to jest Królestwo Nowogrodu, które również ma podobną armię, ponad 7 tysięcy, a same Korona Polska wystawia ponad 26 tysięcy zbrojnych. No, konflikt w otwartym polu mógłby nie zakończyć się dobrze dla Księstwa Mazowieckiego. Jednakże przypominam, że książę Kaiser to nie jest wojownik. Książę Kaiser to nie jest książę Grom, który był rycerzem walczącym na krucjatach. Książę Kaiser to też nie jest kasztelan Janusz II, wojownik walczący jeszcze z poganami pruskimi na północy. Książę Kaiser to jest specjalista w nauce, dyplomacji, naukach prawnych, a właściwie wykorzystywaniu luk prawnych oraz wykorzystywaniu nadarzających się okazji. Mianowicie, jeżeli armia królewska znajduje się na północy, a za niedługo będzie jeszcze dalej na północy walcząca na terenie Litwy, to książę Kaiser, wykorzystując brak dużej części rycerstwa oraz ludzi popierających króla Mieszka III, a wykorzysta ten moment do rozpoczęcia pewnego spisku, który ma dać mu pewne roszczenia do tronu polskiego. Król Mieszko III Czarny jest tak nielubianą postacią, ma tyle wrogów, tak bardzo zniechęcił sobie pozostałą szlachtę w Polsce, że spisek może zakończyć się bardzo łatwym powodzeniem.
Także zanim książę Kaiser zacznie kompletować ekipę, która pomoże mu wysunąć roszczenia i przejąć tron Królestwa Polskiego. Mała ciekawostka o Piastach, mianowicie na Dolnym Śląsku rządzą oczywiście Piastowie śląscy. Książę Bezprym, który chyba widzę będzie się żenił i to jeszcze z dynastią, znaczy z Stanisławą z rodu Chodkiewiczów. Ród Chodkiewiczów to jest boczna linia rodu Szczebrzeszyn. Rodu Szczebrzeszyn tych hanańskich, bo jest ten świecznik rzymiański. To by się zgadzał, ale nie ta miała być ciekawostka. Ciekawostka miała być taka, że dziedzicem księcia Bezpryma jest hrabia Jarosław II. I kolejnym potencjalnym dziedzicem w linii dziedziczenia hrabiego Jarosława II jest Bezprym z rodu Piastów. A Bezprym z rodu Piastów, który w linii prostej gdzieś tam w którymś momencie mógłby odziedziczyć Dolny Śląsk, a przynajmniej jego część, jest żonaty z Wiktorem z rodu Szczebrzeszyn. Natomiast ich dzieciaki są już bezpośrednio, należą do rodu Szczebrzeszyn. O, tutaj Jarosław Opętany z rodu Szczebrzeszyn. Tak więc za jakiś czas Dolny Śląsk mógłby się zapełnić Szczebrzeszynami. Mogłoby tak być. Dobrze, wracając na dwór wawelski, zorganizowanie tego spisku będzie wymagało sporej ilości szekli. Także książę Kaiser, będąc regentem i dalej wysyłając te lipne poselstwa, wyśle takie do hrabiego Krystyna odnośnie przywilejów i jego powinności wobec korony polskiej, zaznaczając, że musi przeznaczyć dodatkową daninę dla króla polskiego na poczet trwającej wojny tam na północy na Litwie. Oczywiście te szekle nigdy nie trafią do skarbca na Wawelu, a dziwnym trafem skręcą szybko w lewo na Mazowsze. 635 szekli odnośnie lewych przywilejów. Skarbiec mazowiecki się zapełnia, ale to jeszcze nie koniec. Książę Kaiser wykorzysta dobre relacje z papieżem Jonasem XIX, który oczywiście nie przepada za Mieszkiem, znanym rozpustnikiem, cudzołożnikiem. Propaganda, pamiętacie, w którymś momencie zaczęła rozpowszechniać się propaganda, że łuszczyca, która dotknęła Piastów, to jest kara boska. Tak, taka legenda też krąży, także papież również przeznaczy kilka złotych monet dla rodu szczebrzeszyńskiego. Ponadto książę Kaiser będzie zabiegał o mariaż, strategicznie ważny mariaż, uwaga, z siostrą cesarza rzymskiego, świętego cesarza rzymskiego, z cesarzówną Lejcą, siostrą obecnego cesarza, który oczywiście zapewni w teorii sojusz z całym HRE. Do niezłomny Kaiser, pisze cesarz świętego cesarstwa rzymskiego. Rozumiesz, taki mało śmieszny żarcik. <laughs> Syn i dziedzic twojej osoby i przyrodnia siostra mojej osoby zawrą zaręczyny. Podpisano cesarz Ludwig Ferro z dynastii Maltestastestów. <laughs> <laughs> A to śmieszek ten król Mieszko III. Widząc, że palą mu się stópki, a właściwie grunt pod stópkami, proponuje mariaż, mianowicie córka księcia Kaisera, Patrycjusza, miałaby poślubić, ona w wieku jednego roku miałaby poślubić w przyszłości 48-letniego króla Mieszka III. No, książę Kaiser raczej grzecznie odmówi królowi. Albo go publicznie wyśmieje na Wawelu. <laughs> Natomiast książę Kaiser przystanie na inny mariaż, mianowicie Patrycjuszy z Balintem, synem księcia Matego II z, uwaga, Słowacji. Słowacji będącej częścią zależną Węgier, ale tutaj z całkiem sporego księstwa Użhorodu, czyli Słowacji graniczącej od południa z Polską. I dodatkowo będzie to mariaż matrylinearny. Chyba z całego swojego panowania książę Kaiser najbardziej żałuje zaangażowania się w politykę książąt ruskich, ponieważ król Nowogrodu non-stop wzywa go do jakichś wojen obronnych, niekończących się wojen pomiędzy tymi poszczególnymi książętami ruskimi. Także chcąc nie chcąc książę Kaiser zaakceptuje wezwanie do broni. Złe omeny! Złe omeny, propaganda działająca już od lat odnośnie tej łuszczycy, która dotknęła Piastów i nie tylko króla, ale jego następnych potomków. Widoczne złe omeny. Nie tylko mnie cechuje taka ambicja, jest więcej osób, które pragną, aby ziemie znane jako Polska trafiły pod ich władanie. Zamek to miejsce, w którym rezyduje król Mieszko III, zwany Czarnym. Na okolicznych dachach gromadzą się kruki, a parę nocy temu nawet gwiazdy zdawały się spadać w każdej części obszaru znanego jako Polska. Tak chłopi, jak i szlachta szepczą, że jest to znak, iż Mieszko traci przychylność losu, Bóg i siły wyższe nie okazują zadowolenia. Nadchodzi nowy król. Podczas tego burzliwego okresu dynastia Szczebrzeszyn odblokowuje kolejne dziedzictwo, no i z racji podejmowanych ostatnio działań będzie to legitymacja, prawo do rządzenia, władza umożliwia realizację woli, prawowici władcy, przyrost kontroli i powszechna opinia. Na Wawelu kręci się spisek, aby obalić króla Mieszka III Czarnego, natomiast nasz mistrz szpiegów, w sensie mazowiecki mistrz szpiegów, doniósł, że jest jakiś spisek w Płocku, którego celem jest obalenie księcia Kaisera. Zdobycie poparcia. Książę Kaiser zdaje sobie sprawę, że gdyby miał rządzić jako król Polski, potrzebował wsparcia swoich współwasali, żeby wasale popierali bardziej księcia Kaisera niż obecną dynastię Piastów.
Pokazując, jak hojny jako król byłby książę Kaiser, może udać mu się zdobyć kilku sojuszników. Mógłby wydać, Szczebrzeszyn mógłby wydać 660 szekli na przekupienie najważniejszych postaci w Królestwie Polskim i poprawić z nimi opinię. Albo mógłby te pieniądze lepiej spożytkować na wielkość poboru. No, książę Kaiser wie, że armia Szczebrzeszyna nie da rady z armią króla Mieszka III. To jest prawie 30 tysięcy zbrojnych, by musiał liczyć na sojuszników, a ma większą szansę zdobyć po prostu koronę za pomocą poparcia pozostałych możnych, a właściwie z większej niechęci tych możnych do obecnego króla z dynastii Piastów. Także wyda 660 szekli na przyjaźń najważniejszych osobistości w Królestwie Polskim. Spiski na Wawelu spiskami na Wawelu, ale kolejny syn dynastii Szczebrzeszyn pojawia się. Będzie to oczywiście nick widza z komentarzy Rotmistrz, syn księżnej ruskiej Uliany oraz księcia Kaisera. A działalność spiskowa, spiskowo-prawniczo-teologiczno-dyplomatyczna, regencko-kanclerska powoduje, że książę Kaiser blokuje kolejny styl życia nauki. Będzie to erudyta, który jeszcze bardziej zwiększy mu szansę powodzenia osobistego spisku. I październik, jesienna noc 26 października 1289 roku. To jest moment, kiedy książę Kaiser uznał, że to jest idealny moment, aby zrealizować postanowienia spisku. Wszystkie pionki były na swoim miejscu na szachownicy rozłożonej tylko nie w Krakowie, ale na całych terenach Królestwa Polskiego, ba, a nawet w HRE, w sąsiednich Węgrzech czy na tronie papajskim. Także książę Kaiser rozpoczął realizację spisku. Po całej ciężkiej pracy nadszedł czas, aby wreszcie przedstawić dowody, które udało się Kaiserowi przypadkiem zdobyć. Wynika z nich, że ziemie Polski należą do rodu Szczebrzeszyn wskutek niegdyś zawartego małżeństwa dynastycznego. No były mariaże między Piastami a Szczebrzeszynami. Dopóki będzie stać na drodze król Mieszko, można tylko pretendować do tronu. Polska będzie miała niebawem prawowitego władcę, 76% na powodzenie tego spisku i powodzenie spisku wreszcie. Nikt nie może teraz wątpić, że Królestwo Polskie to ziemie, które prawowicie należą do dynastii Szczebrzeszyn. Chociaż król Mieszko III, zwany Czarnym, uważa, że to twierdzenie o starym małżeństwie dynastycznym jest całkowicie zmyślone. Ważne jest, że nie może go opalić. A to oznacza, że książę Kaiser otrzymuje wysunięte roszczenia do całego Królestwa Polskiego. Staruch może narzekać, ale niczego to nie zmienia.
Dobra, jednak trochę zmienia, bo właśnie sojusznik Szczebrzeszyna, czyli cesarz rzymski, został ekskomunikowany przez <laughs> papieża. No, mam nadzieję, że to niczego nie skomplikuje, bo sojusznikiem cesarza jest Mazowsze. Ale co najważniejsze, książę Kaiser, dynastia Szczebrzeszyn, roszczenia do Królestwa Polskiego. I teraz za pomocą tych roszczeń i zebranej świty popierającej jego dążenia może założyć frakcję jako kolejny etap walki o polską koronę. Będzie to frakcja pretendencka, której celem będzie oczywiście obsadzenie księcia Kaisera na tronie Królestwa Polskiego. Załóż frakcję. Ojej, jak słodko. Pierwsze słowo córeczki Kaisera Patrycjuszy, która w wieku 3 lat powiedziała pierwsze słowo, a było to słowo sekret. Niesamowita historia. Przygotowując się również do ewentualnego konfliktu, książę Kaiser powołał kolejny pułk zbrojnych do lekkozbrojnej konnej kawalerii płockiej, ciężkiej jazdy, która stacjonuje w Kruszwicy, oraz oddziału machin oblężniczych trebuszy znajdujących się w Zakroczymiu. Dołączą ciężkozbrojni piechurzy stacjonujący w Dobrzyniu. Dagomek z rodu Szczebrzeszyn, czyli syn i następca Kaisera, dorasta i w wieku 16 lat ma całkiem sensowne statystyki. Jest już sławnym czempionem, oszpecony przez bodajże epidemię odry. Bystry, agresywny, atakujący, genialny strateg. Współczujący, apodyktyczny, uparty, niecierpliwy, ale bardzo, bardzo znany, bardzo doświadczony rycerz i to w wieku 16 lat, przypominam, zaręczony z siostrą obecnego cesarza HRE. Nie, no 4,5 tysiąca z szekli ze skarbca w Wawelu wynieść przy 40% szans. Nie ma szans 4,5 tysiąca. A. To jest potężny zastrzyk. Potężny zastrzyk dla rodu Szczebrzeszyn. Bardzo potężny zastrzyk gotówkowy, który oczywiście spożytkuje w odpowiedni sposób. Książę Kaiser nie omieszkał dalej korzystać ze swoich wpływów na Zamku Królewskim, a że niby ma roszczenia do tronu polskiego i prowadzi dwuwładzę na Wawelu, no to hojnie i otwarcie korzysta ze skarbca królewskiego. Czyli 4,5 tysiąca po prostu wyjechało z Wawelu na Mazowsze. Jest jak jest. Swoją drogą tak, po pierwsze, król Mieszko prowadzi wojnę z Rusią Halicką. Wojnę, którą prawdopodobnie wygra. Po drugie, stał się postacią niedołężną. Czy dowiemy się, z jakiego powodu?
Nie wiemy, z jakiego powodu stał się postacią niedołężną, natomiast wiemy, że król Mieszko III, zwany Czarnym, poślubił niemiecką księżniczkę z cesarskiej dynastii. Ale czy to dało sojusz? Czy to dało sojusz pomiędzy Świętym Cesarstwem Rzymskim a dynastią Piastów? No niestety, niestety, ale cesarz rzymski prawdopodobnie rozgrywa karty na dwie strony i z jednej strony zawiązał intratny sojusz z Księstwem Mazowieckim, a z drugiej strony z Królestwem Polskim, prawdopodobnie, aby trzymać zdestabilizowaną Polskę w szachu, zapewniając poparcie dla jednej i dla drugiej wojującej strony w Polsce. A bo to taka wojna wybuchła po stronie Rusi Halickiej, opowiedzieli się ci kapetyngowie z Królestwa Franków, z Francji. I mamy wojnę Świętego Cesarstwa Rzymskiego razem z Polską przeciwko Francji oraz Rusi Halicko-Wołyńskiej. To zmienia postać Rzeszy! <laughs> Zażartował kronikarz, bo Francja wystawia 40 tysięcy zbrojnych i obecnie plądruje ziemię Niderlandów należące do Świętego Cesarstwa Rzymskiego. No powiem wam, że aż sam jestem niesamowicie zaskoczony, jak tutaj ta fabułka w kronikach rodu Szczebrzeszyn się toczy i te ostatnie wydarzenia, narastający konflikt z rodem Piastów, co przyniosą dalsze poczynania księcia Kajzera oraz króla Mieszka III zwanego Czarnym przyniosą kolejne odcinki, bo na dzisiaj wam podziękuję za uwagę, mam nadzieję, że odcinek się podobał. Przypominam o komentarzach, trzymajcie się do następnego, cześć, cześć.